Złom dobry wszystkim. 13 jeszcze jest września, 23:18 skoczyła. Zatankowałem sobie. Dotankowałem smoka i jadę do Czeskiej Republiki. Mam trzy ładunki, Mlada Bolesław, Liberec i jeszcze jakaś jedna miejscowość. Jutro rozładunek 6 rano, 7 rano i 10 rano, a potem będę ładował pewnie. Także jak na Negusa to całkiem...
Skręć w lewo w Ambergerstrasse, następnie zjedź w prawo.
Jak na Negusa to całkiem sporo roboty. No i konkurs, moi drodzy. Dzisiaj skoczyło 2600 subskrypcji na moim kanale. 13. 13 to moja szczęśliwa liczba. No i chciałbym szybki filmik nagrać, taki wiecie, podczas... Chciałem tankowanie nagrać, ale nie wyszło. Ropa jest po 2,22 euro tutaj, a o tu właśnie tankowałem.
Zjedź w prawo na A6, kierunek Prag.
Prag, czyli Praga. No, a wcześniej tankowałem dzisiaj po 2,04, a po drodze widziałem po 2,01 chyba. Był diesel dla tych, których interesują ceny w Niemczech. Tutaj 2,22, bo tu jest taka stacja przy A6, dość często znana, uczęszczana i oni o tym wiedzą i cenę mają wyższą. Bo i tak tu tankują wszyscy prawie, znaczy wszyscy, dużo ludzi tu tankuje. No i tak, skoczyło 2600 subskrypcji dzisiaj, moi drodzy, z czego się bardzo cieszę. No i chciałbym dać Wam kompresor, który otrzymałem od Eskimosa. Dostałem od Eskimosa dwie rzeczy. Kompresor i ładowarkę do akumulatorów, którą sobie zostawiłem, a kompresor przeznaczyłem na nagrodę, na konkurs, zgodnie zresztą z sugestią Eskimosa, żeby dać to widzom. No i moi drodzy, chciałbym połączyć ten konkursik z promocją pewnego kanału. Kanał nazywa się Pewex Recykling. Jest to nasz kolega z Wejherowa, który nagrywa filmy złomowe. Ostatnio nagrał film
Trzymaj się A6.
z wykrywaczem metalu. Polecam gorąco. No i tak, kto chce wygrać kompresor, niech napisze pod tym filmem Pewex Recykling, dwa słowa, Pewex, nie przez X na końcu, tylko Pewex, Pewex Recykling. I zrobimy losowanie w sobotę wieczorem. Co? W sobotę wieczorem zrobimy losowanie. Jedna osoba otrzyma nowy kompresor do pompowania kół samochodowych, rowerowych, materacy i wszystkiego, co się da napompować. No i dobrze by było też, gdyby ta osoba zasubskrybowała kanał Pewex Recykling. Co? Możemy tak zrobić? Połączyć konkurs u zawodowego z promocją kanału naszego kolegi. Co? Tak, żeby były dwie pieczenie na jednym ogniu pieczone. <laughs> No i tyle, moi drodzy, to tyle. Także napiszcie pod tym filmem Pewex Recycling i zrobimy losowanie. Kompresor wygra jedna osoba. Zastrzegam sobie prawo oczywiście do powtórzenia losowania, gdyby przypadkiem wylosował go ktoś, kogo komentarze mi się nie podobają. Także takie prawo sobie zastrzegam, moi drodzy. No i wszystkiego dobrego zawodowego. Jest 23:21. Kończy się dzisiejszy dzień. Szczęśliwy dla mnie, ponieważ 2600 subskrypcji skoczyło. Mimo wszystko <laughs> na moim kanale. No i z tej okazji kompresorek nowy całkiem. Zdjęcie możecie zobaczyć w zakładce społeczność. Tam jest jego zdjęcie i kto ma chęć go wygrać, niech napisze Pewex Recycling oraz zasubskrybuje kanał Pewex Recycling. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Ja sunę do Czech. Jutro rozładunki 3, pewnie jakiś załadunek lub 2 i do Niemiec będę jechał z powrotem, jak znam życie. No i tak się toczy na razie. Toczy się wszystko. Na razie tak. Wszystkiego dobrego zawodowego. Do następnego, do następnego. Dobrej nocy. I na 3000 będzie fajny konkurs, naprawdę. 3000 subskrypcji jak wskoczy, to będzie fajny konkurs z fajnymi nagrodami u zawodowego. Także do następnego, do następnego.